Istnieje szansa, że do 2020 roku ruszy zrewitalizowana linia kolejowa z Wejherowa do Rybna. Na razie trwają dyskusje nad jej zmodernizowaniem. W tym celu przedstawiciele władz samorządowych z powiatu, gminy Wejherowo, Gniewino, miasta Wejherowo, Urzędu Marszałkowskiego oraz spółki PKP, w tym SKM-ki, spotkali się w budynku Gminnej Biblioteki Publicznej Bolszewo.
Ona w znacznej części przebiega przez teren gminy Wejherowo, bo ma to być odcinek od Wejherowa do Rybna o długości ponad 12 kilometrów. Powiem, że gmina Wejherowo jest inicjatorem realizacji tego przedsięwzięcia, bo ma dla nas, dla naszych mieszkańców i dla ruchu kołowego, do układu drogowego bardzo duże znaczenie.
Aktualnie rozmowy są na etapie formalizacji, podpisano bowiem porozumienie ze stronami zainteresowanymi.
Każde połączenie do takich węzłów komunikacyjnych, węzłów integracyjnych, właśnie a Wejherowo takim węzłem powinno być, byłoby na pewno korzystne dla mieszkańców powiatu wejherowskiego. Jednym z takich połączeń z takim węzłem komunikacyjnym jest właśnie linia kolejowa do Rybna, z Wejherowa do Rybna, która powinna być zrewitalizowana. Ale żeby podjąć się tak ważnego działania, tak ważnego zadania, trzeba dokładnie zbadać, jakie potoki podróżnych mogą korzystać z tej linii, czy ona jest zasadna.
Kolejnym etapem będzie stworzenie studium wykonalności. Ma stanowić ono fundament do dalszych prac projektowych i starania się o pozyskanie środków zewnętrznych. Zarówno samorządowcy, jak i przedstawiciele spółek PKP są przekonani, że modernizacja linii kolejowej nr 230 z Wejherowa do Rybna jest potrzebna. Jednak do tego należy wykonać rzetelną analizę.
Strona kolejowa, to znaczy się spółka PKP Polskie Linie Kolejowe, która jest to spółka zarządcą tej linii kolejowej, oraz my jako SKM, przewoźnik, jeden z potencjalnych możliwych przewoźników na tej linii, mamy być organami, czy tutaj takimi instytucjami doradzającymi wykonawcy tego studium, jak będzie ten dokument tworzony, aby właściwie oszacować potoki podróżnych, żeby właściwie przygotować i jak gdyby narysować, naszkicować rozkład jazdy pociągów, tak aby pociągi przywożące po tej zmodernizowanej, zrewitalizowanej linii podróżnych do Wejherowa były właściwie skomunikowane z pociągami, które z Wejherowa na dzień dzisiejszy do Trójmiasta odjeżdżają i wożą bardzo duże potoki podróżnych, czy też w drugim kierunku, to znaczy się w kierunku do Lęborka i do Słupska.
Istniejąca przed laty linia kolejowa była powiązana z budowaną w pobliżu elektrownią. Niestety została niemal całkowicie zdewastowana.